Konstrukcja mebli w Cabinet Vision opiera się na schematach konstrukcyjnych podzielonych na trzy kategorie: korpus, szuflada oraz blat. Możemy tworzyć dowolną ilość schematów konstrukcyjnych, nadając im odpowiadające nam nazwy. W schemacie konstrukcyjnym określamy typ każdego z elementów mebla i sposób jego połączenia z innymi elementami. Za pomocą kolejnych pytań określamy sposób i wygląd konstrukcji wieńca górnego. Kolejne odpowiedzi definiują sposób połączenia tego elementu z innymi częściami mebla. W podobny sposób należy zdefiniować kolejne elementy szafki. W schemacie konstrukcyjnym możemy także określić sposób połączenia pomiędzy elementami. W podobny sposób jak wcześniej definiujemy rodzaj łączników, średnicę oraz głębokość wierconych otworów oraz ich położenie, a także maksymalny rozstaw pomiędzy elementami. Po przekroczeniu tej wartości program automatycznie doda dodatkowy łącznik. W ten sam sposób definiujemy połączenia elementów listwowych. Tworząc nowy projekt, wybieramy jeden z wcześniejszych stworzonych schematów konstrukcyjnych korpusów, szuflad, półek wysuwnych czy też frontów.
Każdy mebel dodany do projektu automatycznie zostaje zmieniony według stworzonego wcześniej schematu konstrukcyjnego. Schematy te można w bardzo szybki sposób zmieniać, to znacznie skraca czas przebudowania konstrukcji mebla. Mamy możliwość zmiany konstrukcji pojedynczego mebla lub wszystkich mebli, które znajdują się w projekcie, co pozwala nam na dużą oszczędność czasu. W tym momencie wszystkie meble, które znajdują się w projekcie, zostały zmienione pod względem schematu konstrukcji. Zmieniając głębokość szafki, automatycznie zmieniona zostanie technologia jej wykonania, co oznacza zmianę ilości zastosowanych łączników. Zmiany te definiowane są przez użytkownika i określane w schemacie konstrukcyjnych. Zmiana typu elementu również niesie za sobą zmianę technologii wykonania. Zmiana typu półki z regulowanej na stałą automatycznie zmienia także typ łączników.